No, jesteśmy już bardzo bliziutko.
No.
Ja mam wrażenie, że już przeskoczyłem troszeczkę za.
O, tam.
No, dokładnie.
Zajdziemy.
Także trzeba...
Mordo, spokojnie.
O, tu jeszcze jakieś asteroidy są. Proszę, proszę. No, gdzie ona jest? Jest. Ale może nawet dobrze, bo to spróbujemy może znaleźć gdzieś miejsce do lądowania tak po tej stronie Alien Planet, co jest ten Tytan. No, teraz mi się już do Space City zrobiło 4,5 tysiąca.
Do bazy na ziemi mam 5,5.
Do bazy na Ziemi ja nie mam znacznika włączonego. Do Europy mam 4600 z groszem. Jakiś z frakcji Untr Military Minelayer. No, ale oni są neutralni, także przynajmniej dla mnie. Alien Planet ma taką atmosferę dziwną, że ciężko określić na przykład, gdzie tam jest lód. Zresztą z tego, co pamiętam, to na Alien Planet lód nie jest biały.
On jest zielony.
Taki właśnie różnokolorowy, no. Teraz jak tak zawracam w stronę tej Alien Planet, to mam, wiesz, w polu widzenia raz, dwa, trzy, cztery planety. Nie licząc samej Alien Planet, nie?
A jakby się uparł, to w zasadzie 5, no bo Europę też widać, ale jako punkt. Brakuje mi w inżynierach czegoś takiego jak dalmierz laserowy.
Dałoby się.
No, także wiesz, no, że jak lecisz do planety, to żebyś mógł na przykład, wiesz, wiązkę wysłać i wiedzieć, ile do niej jest, nie? No troszeczkę nam zajmie, żeby oblecieć wszystkie planety i żeby jeszcze no, każdą skolonizować w jakimś tam stopniu, tak?
No, teraz lecimy z jedną z gorszych, nie?
No tak, tak. No, jeszcze pamiętaj, że dograłem modów, nie?
A wiem, wiem.
Także wiesz. Ale to ma swoje plusy, bo zresztą już kiedyś gadaliśmy o tym, że wiesz, że podejrzewam, że ci gracze, co tak wbijają z przypadku zupełnie, to po prostu oni są, wiesz, chyba załamani utrudnieniami i szybko kończą karierę.
O mój Boże, Mars, o mój Boże.
O mój Boże, co to za potwory, tak? <laughs> Znaczy wiesz, to prawdę mówiąc, jak się respisz na początku tym statkiem, co wiesz, lądujesz, to tam ja nie pamiętam, masz karabin, ten najsłabszy i chyba masz ile? 3 magazynki?
Może jest 10 max.
No, mi się wydaje, że nie ma 10. Także wiesz, to... Jeżeli ci nie trafi, że jakiegoś Terminatora zabijesz, wiesz, który będzie miał magazynki, to może się robić rzeczywiście lipa, nie? Przetrwanie będzie bardzo problematyczne.
No właśnie jak szatan.
A gdzie ty jesteś tak orientacyjnie?
<laughs> 5200 metrów.
Bo znacznika twojego... Gdzie?
5200 metrów
Od czego?
od ziemi.
Od ziemi?
No. Znaczy kilometrów, no kurwa mać.
No ja nie mam... No tak, ale ja nie mam znacznika, akurat musiałem sobie zobaczyć, bo z GPS-u.
Jeszcze mam 96% ładowania tego.
Mhm. No ja też jestem prawie naładowany, tylko że wiesz, teraz tutaj skakać tak trzeba bardzo...
Skaczę po 10% teraz się.
Teraz tak, dokładnie. Baza Ziemia, gdzie tu jest baza Ziemia? A to. No ja mam od Ziemi 6060. Czyli ja trochę dalej przeskoczyłem za. Dobra, chyba sobie te...
O, skaczę.
Mhm. Sobie na razie wyłączę te znaczniki bazy Ziemia i bazy Europa. Będę miał mniej. A co to jest to? O Jezu, co ja robię? A, to jeszcze jest baza MEM. Dobra, okej.
<laughs>
Mhm.
O Boże, jeszcze mam trochę.
Bo tam mam u nich kontrakty są. Ale bazę sobie mogę wyłączyć, żeby nie było widać. Mamon. Pozostanie mi tylko znacznik od kontraktów, który jest na Europie. Ale starasz się tak podlecieć tam na Alien Planet od strony Księżyca, tak?
To chyba tak.
Czyli Tytana, tak? Chyba Tytan się nazywa. <clears throat>
Trudno mi powiedzieć, wiesz?
No, jestem znacznie bliżej. Ale twoich znaczników nie widzę.
Znaczy stoję i skaczę taka dopiero.
Ja cały czas lecę, nie? Ale...
Skaczemy. O ile do tego planety jebanej jeszcze?
Nie, to jest blisko już. Też uważaj tam, wiesz, żebyś nie wpadł z jakimś impetem w grawitację, nie?
Chyba mi wyskoczy ten.
No tak, tak.
Wrażenie, nie?
A nie, jak ty skaczesz na stojąco, no to nie wpadniesz tak, wiesz. Bo ci się wyświetli, że jesteś w polu grawitacyjnym, ale nie będziesz miał jakiejś tam prędkości w ogóle.
Właśnie patrzę teraz, 900 dalej jestem w polu. Dajmy 700. O kurwa, 700 nie jestem. 850. Dobra, skaczemy. O, powoli się zbliżam. Planeta jest taka większa. Dobra, to gdzie lądujemy? Na zielonym pasie, na czerwonym pasie?
Poczekaj, bo my jesteśmy w jakichś dwóch różnych miejscach, bo ja cię nawet znacznika twojego nie widzę, wiesz.
Dobra, to daj mi... A w sumie to ja prędzej tobie, bo zanim się naładuje skok.
Znaczy teraz to poczekaj, bo ja będę skakał zaraz.
Poczekaj.
No skaczę właśnie. Ale krótki skok robię.
70% akurat. Nigdzie się nie ruszam z tego punktu, jak coś.
Mhm. Tylko dalej nie widzę twojego znacznika. O, znaczy mówię twojej anteny, a zaraz zobaczę sobie ten. No ty kurna nie jesteś od strony <laughs> tego księżyca.
Znaczy, bo ty przeleciałeś za nią też, nie?
No tak, tak, ale... Czekaj, gdzie ten księżyc jest od tego, zacznijmy. Bo ja mam księżyc nad sobą dokładnie, a pod sobą mam planetę.
Ech.
Ale dobra, ale ja mam do ciebie 7600 kilometrów.
Jak 7000?
No 7636,5.
Jak ja do ziemi mam 6000.
No, wyłączyłem znacznik Ziemi, nie chcę się go włączać teraz, ale...
A tobie się nie mylą, kurwa, kilometry?
Włączać. Nie, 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 nie. Ten znacznik, który mi postawiłeś, 7634.7.
Kurwa, co?
No jesteś tak jakby po drugiej stronie planety.
Świetnie.
A mówię, a księżyc tego Tytana, Tytan, dobrze mówię. Ja mam go nad sobą dokładnie, a planetę mam pod sobą. No dobra, zacznę się kierować trochę w twoją stronę, nie? Ale dobrze, jak ty byś się zaczął kierować w moją, nie wiem, tylko...
No to najstraszniej.
Czekaj, zaraz ci tylko się przestawię. Aha, może bym zetkę włączył, bo to, że zmienię kierunek, to niewiele znaczy. Info, GPS, nowy z aktualnej. Kopiuj do schowka. Czat. Aha, jeszcze może bym to wkleił. No jestem już w polu grawitacyjnym.
O blia. A ty jesteś za mną.
No, pff, ja wiem, czy za tobą. Nie wiem, jak jesteś ustawiony, lecę w twoją stronę w tej chwili. To leć raczej w moją.
Tak, to czekaj chwilę, to ja stoję przed zupełnie inną planetą?
Jaką inną planetą?
Bo przede mną jest planeta.
No wielka taka, ten, stoisz przed tą samą, tylko z drugiej strony.
Jak z drugiej strony?
No, ja widzę twój znacznik tak jakby pod horyzontem.
Nie, no bo jest planeta przede mną, jest planeta za mną.
To nie wiem, ale gramy na tym samym serwerze, tak?
No kurwa ty, pierdolisz, że ja cały czas w złą stronę się tepałem.
<laughs> Nie, no ja nie wiem, no ale no w moją stronę, w stronę mojego znacznika, nie wiem.
Kurwa, wiesz, gdzie ja jestem? Zgadnij, gdzie ja kurwa jestem. Jestem przy tej planecie pustynnej.
Przy tej nowej?
Tak.
Ja pierdzielę, to gdzie ty żeś leciał? Przecież miałeś...
No na twój znacznik leciałem.
No leciałeś, to ten znacznik był idealnie w stronę planety. I był moment, kiedy lecieliśmy jeden za drugim przecież. Musiałeś coś skopać, jak mnie wyprzedziłeś.
Kurwa, to wszystko przez tą jebaną asteroidę.
No dobra, no to leć teraz w stronę mojego znacznika, nie?
Chuj, ja mieszkam tutaj. Ja pierdolę. Ile mi to kurwa zajmie?
No co, do 7000? Trzy skoki i trochę.
Kurwa.
Ja spróbuję wylądować jakoś rozsądnie.
User was moved out of your channel. User was moved to your channel.
A nie, niestety. Niestety przerwanie. <laughs>
Ale co, jedziesz już?
No niestety tak.
Dobra, to weź tam się, wiesz, no, wiesz, weź do komory.
No jestem w komorze.
No, no, no. Ja spróbuję wylądować, bo już, wiesz, schodzę.
Więc ZW, nie?
Spoko, spoko.
User was moved out of your channel.
No cóż, trzeba wybrać jakieś dobre miejsce na lądowanie. Ale na razie to jeszcze za wcześnie, bo niewiele tu widzę. Teren wygląda na mocno górzysty. Może by dać w prawo tam. Tam wygląda to bardziej na jakieś łąki.
No cóż. Gdzie jest księżyc? Tutaj. Chyba zdecydowanie tu w prawo to lepiej wygląda. Choć niby tam też jakieś obszary są sensowne. <clears throat> No tu z kolei na jakieś lodowe wygląda. No i bądź mądry i wybierz coś. No zobaczymy.
Tu znowu jakaś dolina jest z czymś czerwonym. Dobrze, może się skierujmy w takim razie na tą dolinę. Zdecydowanie opadamy.
Teraz dobrze byłoby osiągnąć taką wysokość, na której moglibyśmy tylko na silnikach jonowych i atmosferycznych utrzymać się. Ale jeszcze tak dobrze nie jest. Bo wyraźnie przyspieszamy, nie używając silników wodorowych. No i to lądowanie się może dziwnie skończyć. <clears throat> Nie wygląda to dobrze. Pchanie się w te góry chyba nie jest najlepszym pomysłem.
No, jak będzie bezwodorowych, opadamy. Wyraźnie trzeba stąd się wynosić. To są góry.